Wiesz co? Z nami to jest tak, jak ze ślepym i głuchym.
Śpisz u ślepego?
Myślisz, że stracę cierpliwość, prawda? <laughs> Myślisz, że wyprowadzisz mnie z równowagi? Dzisiaj śpię w celi. Zrozumiałeś?
Zrozumiałem. To mówisz, że jutro śpisz u mnie.
Mówię, że już nie śpię. Teraz w celi. Nie chrapię, nie oddycham.
Wezwać pogotowie.
Nie oddycham głośno, bo już nie śpię. Nie śpię w celi, bo się obudziłam w celi. I jestem już w celi, ale nie śpię, bo jestem obudzona w celi. Rozumiesz?
Teraz tak.
No i nie próbuj robić ze mnie wariatki, bo ja zawsze myślę logicznie.
Ale jak cię zapytałem wczoraj, czy śpisz u mnie, powiedziałaś nie, śpię w celi. A dzisiaj powiedziałaś, że już nie śpisz w celi. Więc to znaczy, że śpisz u mnie, to chyba logiczne, prawda?
Co?
No widzisz, to której wpadniesz?